Co kryje się za zniknięciem dwudziestopięciolatka?
Jeśli chcą go panie dorwać, to możecie pod tym adresem.
W Świdnicy Magda Gessler na tropie.
Czuję, że tu jest jakaś ściema. Coś tu śmierdzi.
Zużyty tłuszcz.
Są zarazki. To trochę jest podejrzane, nie?
Udziec wołowy, wymieszany jest też z łojem. Włożyłem w to miejsce ponad czterysta tysięcy.
Tajne spotkanie.
Najwyższy czas powiedzieć prawdę. dwieście tysięcy ponad.
Co ja mam z tobą zrobić?
Kuchenne rewolucje. Dziś o dwudziestej drugiej dziesięć w T V N.
Zatkany nos i ból głowy? Spróbuj Nasivin Zatoki i Katar. Ulga trzy w jednym. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą. Nasivin Zatoki i Katar. Od Vicks.
Promocja właśnie trwa!
Stówkę na kupon w klubie dostajesz, gdy trzysta na dekoracje i oświetlenie wydajesz. Zdążysz odmienić dom przed świętami. Leroy Merlin.
Listu nie pisałem, a Mikołaj przyszedł.
W Play przebijamy Mikołaja najlepszymi prezentami. Super szybki światłowód i telewizja na rok w prezencie.
Rozpływam się jak lukier na pierniku.
A do tego Netflix z finałowym sezonem Stranger Things.
Śledzie to z wypiekami na twarzy.
Od Play na święta w prezencie na rok. Super szybki światłowód i telewizja z Netflixem. Bo w Play płacisz mniej.
Play. No, makowiec pokroi się z wrażenia.
Uwolnij się od najbardziej uciążliwych aspektów mopowania. Z nowym mopem elektrycznym Philips OneUp, który myje podłogi wyłącznie czystą wodą i zasysa całą brudną wodę do środka. Pożegnaj starego mopa. Powitaj Philips OneUp.
Teraz w Media Expert rewolucyjny bezprzewodowy mop elektryczny Philips OneUp z kodem rabatowym taniej.
Masz taniej w Media Expert.
Mokry kaszel? Weź Flegamax. Usuwa wydzielinę w oskrzelach i zatokach.
W zatokach też?
Tak, Flegamax.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania i tylko wtedy, gdy jest to konieczne. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Na święta Media Expert.
Taniej tu masz.
I w sklepach, i w apce też.
Media Expert.
Prezenty na święta bierz.
Przeceny na święta w Media Expert. Teraz telewizory smart, laptopy gamingowe, energooszczędne lodówki, wielofunkcyjne airfryery, piekarniki parowe, roboty sprzątające w super niskich cenach. Teraz w aplikacji Media Expert nawet trzysta złotych rabatu w kuponach na start.
Masz taniej w Media Expert.
Coraz bliżej święta, coraz bliżej święta. La, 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 la. Najlepsze prezenty ukryte są w sercach.
Każdy z nas ma inny pomysł na święta. W Selgros mamy taki. Ponad trzysta gatunków najświeższych ryb i owoców morza. A do tego bardzo szeroki wybór wszystkiego, czego szukasz. I pełny asortyment od rana do wieczora. Teraz świąteczne zakupy dla każdego, kto ceni jakość, wybór i oszczędności. Selgros. Na dobre dla wszystkich. Karp polski świeży złoty czterdzieści dziewięć za sto gramów i szynka wieprzowa czterdzieści dziewięć procent taniej, tylko dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć za kilogram. Selgros Cash and Carry. Wesołych świąt!
Na święta Media Expert. Taniej tu masz prezenty na święta bierz.
Mega okazje w Media Expert. Na przykład smartfon Samsung Galaxy A trzydzieści sześć pięć G, aparat pięćdziesiąt megapikseli, ekran Super AMOLED, nowe ulepszone funkcje A I. Kup teraz smartfon Samsung Galaxy A trzydzieści sześć pięć G, a drugi smartfon Samsung Galaxy dostaniesz w prezencie. Sprawdź też inne modele Samsung ze smartfonem Samsung Galaxy w prezencie.
Masz taniej w Media Expert.
W nauce zawsze wyciąga się wnioski z wcześniejszych doświadczeń. Odkrycia są podstawą bezpiecznej przyszłości. Nowoczesne elektrownie jądrowe mogą się same wyłączać i chłodzić. To technologia, która daje bezpieczeństwo energetyczne. Niezależnie od pogody zapewnia stabilne dostawy energii. Prąd w naszych domach. Czas na polski atom.
Zwycięzcą ostatniego odcinka został A dziś
Jakub! Witam was w wielkim finale The Floor!
Wyjątkowo długi, wyjątkowo emocjonujący.
Jak się szykujecie na finał?
The Floor, finałowy odcinek. Dziś o dwudziestej pięćdziesiąt pięć w T V N. W Wiśle mieliśmy dwóch Polaków w pierwszej dziesiątce. Już w weekend będą mieć szansę powtórzyć świetne wyniki w Niemczech. Puchar Świata w Klingenthal. W sobotę o piętnastej dwadzieścia pięć i w niedzielę o piętnastej trzydzieści pięć w T V N. Czas wyłonić finalistów.
Pokażcie nam, co kryje się w waszych głowach.
Na pozycji jurora wystąpi
Grzegorz Krychowiak.
W skali jeden do jednego.
Budujemy piłkę. Grzesiu, chyba umiesz grać w piłkę, nie?
To jest genialne, jak to się rusza.
Wow, czuję się jak na imieninach u szwagra nad ranem.
Lego Masters Kierunek Polska. Nowy odcinek w niedzielę o dziewiętnastej czterdzieści pięć w T V N.
Maluchy uczą się na wiele sposobów, ale ten najlepszy łączy naukę z zabawą. Lego Duplo na wielki start.
And action. Action snow. More snow, please. Okay, that's too much snow. Let's reset, please.
Ha, to co? Robimy święta!
Święta? Jak babcię kocham! Z tysiącami okazji, takimi jak e-bon o wartości pięćdziesiąt złotych, który odbierzesz, gdy między dwunastym a czternastym grudnia zrobisz zakupy za minimum dwieście złotych.
Oszą, co zaplanuję, to kupuję.
Listu nie pisałem, a Mikołaj przyszedł.
W Play przebijamy Mikołaja najlepszymi prezentami. Super szybki światłowód i telewizja na rok w prezencie.
Rozpływam się jak lukier na pierniku.
A do tego Netflix z finałowym sezonem Stranger Things.
Śledzie to z wypiekami na twarzy.
Od Play na święta w prezencie na rok. Super szybki światłowód i telewizja z Netflixem. Bo w Play płacisz mniej.
Play.
No, makowiec pokroi się z wrażenia.
Włącz moment wytchnienia. Subtelne światło, kojące dźwięki. Nowy czajnik z trybem relaksu. Russell Hobbs Calm Kettle. We get life.
Podaruj sobie i bliskim spokój na święta. Teraz w Media Expert czajnik Russell Hobbs Calm Kettle z regulacją temperatury i cichym gotowaniem z kodem rabatowym za jedyne trzysta dziewięćdziesiąt dziewięć złotych.
Masz taniej w Media Expert.
Własny biznes nie jest dla każdego. Wstawanie przed świtem nie jest dla każdego. Bycie szefem nie jest dla każdego. Odpowiedzialność za to, żeby wszystko było idealnie, nie jest dla każdego. Ale dla każdego, kto chce się rozwijać i potrzebuje finansowania, jesteśmy blisko. Przyjdź do Banku Spółdzielczego S G B po szybki kredyt i tani leasing. Banki Spółdzielcze S G B. Dla firm, dla każdego.
Najlepsze prezenty ukryte są w sercach.
Czarująca.
To tylko magia świąt. Czy skrzaty pomogą z prezentami?
Uwijamy się na święta.
Widać.
Xiaomi piętnaście T pięć G do pięćdziesiąt procent taniej.
Marzenie Mikołaja.
W ofercie z abonamentem i w ratach zero procent.
Małe raty jak świąteczne skrzaty.
Przejdź do Play na święta Xiaomi piętnaście T pięć G w ofercie z abonamentem do pięćdziesięciu procent taniej, bo w Play płacisz mniej.
Play.
Na święta Media Expert.
Prezenty na święta
Mega okazje w Media Expert. Na przykład kup szczoteczkę magnetyczną Oral-B iO Kids. Delikatna dla ruszających się zębów i dla dziąseł. Skuteczna ochrona przed próchnicą. A dostaniesz voucher na końcówki o wartości pięćdziesiąt złotych. Depilator świetlny Braun Smart I P L. Nawet dwa lata gładkiej skóry. Teraz z kodem rabatowym o wartości stu złotych. Taniej.
Masz taniej w Media Expert.
Na program zaprasza jego sponsor, właściciel marki Foxy. Producent papieru toaletowego Foxy Camilla.
Sponsorem programu jest Bonduelle, producent kukurydzy bez dodatku cukru.
Na program zaprasza sponsor. Firma Yes Biżuteria, właściciel salonów z biżuterią Yes oraz sklepu yes kropka p l.
W poprzedniej części dwudziestotrzyletnia Monika zwierza się swojej siostrze, że jest w ciąży.